Nie zwracam. Zwracam uwagę na ceny i na jakość.
Nie robię, ale jak wybieram, to wybieram jakąś taką sieć, bo wiem, że tam wszystko dostanę.
Nie ma znaczenia, jeżeli naprawiam, to naprawiam tylko w warsztatach e, pewnych, sprawdzonych. Przeważnie jeden warsztat, ale zdarzają, zdarza się kilka warsztatów, tak? W zależności od usługi. To z oponami to wiadomo, jeździ się tam, gdzie można e, sobie najtaniej wymienić, a jeśli chodzi o jakieś poważniejsze rzeczy, to się naprawia tam, gdzie najpewniej.
A jak mi się nie chce jechać, to najpierw sobie zajrzę do netu yy, i wybieram miejsce najbliżej domu. Mieszkam na Ursynowie, więc tam są takie dwa miejsca, pod Piasecznem też jest jedno. Byłem tam wielokrotnie i kupiłem wszystko, co chciałem.
Nie, ponieważ to tak naprawdę często, jakby nie, znaczy właśnie nigdy nie korzystałem, ale zaglądając do takiego warsztatu, on wygląda dokładnie tak samo, jak te, z których korzystam, a które nie mają loga. Tak jest tam serwis u Henka na przykład. Zwykle wszystko w jednym. E, No chyba że nie mają tej, tej usługi, tak? Nie mają blacharki, no to tam nie naprawię, tak? Ale zwykle chciał, chciałbym robić wszystko w jednym, o ile to się da robić.
Ma to dla mnie znaczenie ze względu na mm, jakość usługi. Na pewno e, ceny są o wiele wyższe, ale też e, myślę, że jakość usługi jest o wiele wyższa niż w jakichś małych e, przydomowych warsztatach.
Nie, niekoniecznie najtaniej. Opinia, że to jest dobry warsztat, solidny. To zależy dzisiaj już, poziom technicyzacji w samochodach jest taki, że w jednym warsztacie raczej to nie da się zrobić. Są warsztaty specjalistyczne, powiedzmy elektroniczne, zajmujące się tylko jedną częścią, powiedzmy jednym elementem układów i tam trzeba to robić.
Cena mnie interesuje i jakość tych części i, i usługi mnie interesują głównie.